Nazywam się Marcin Siwiński, jestem Product Managerem aplikacji Knox Capture. Aby skutecznie zarządzać, należy zidentyfikować zasoby w firmie i zbierać na ich temat dane. Współcześnie identyfikacja zasobów opiera się na kodach. Dlatego stworzyliśmy aplikację Knox Capture, która w prosty sposób zamienia nasze urządzenie mobilne w zaawansowane narzędzie skanujące. Aplikacja Knox Capture dostarcza wielu korzyści. Przedsiębiorcy zadowoleni są z tego, że skanuje wiele kodów, głównych kodów dostępnych na rynku. Jest to aplikacja typu no-code, czyli wymaga małego wkładu w implementację. Oprócz tego aplikacja jest dostępna w Google Play. Można też pobrać silnik skanujący w formie SDK. IT admin może w prosty sposób skonfigurować profil użytkownika i wysłać go do pracownika pracującego w terenie za pomocą MDM-a. Użytkownik końcowy, pracownik w terenie, w prosty sposób może skorzystać z aplikacji, którą ma wgrany na swój telefon. Nie musi być wyposażony w żadne dodatkowe urządzenie, które będzie skanować kody. Wszystko znajduje się w jednej aplikacji. Knox Capture to zaawansowany silnik skanujący. Jest to aplikacja typu middleware, czyli aplikacja pośrednia. Dzięki telefonowi wyposażonemu w Knox Capture skanujemy kody, przetwarzamy je w odpowiedni sposób i dostarczamy do aplikacji końcowej. Jest to zazwyczaj aplikacja klienta albo aplikacja wykorzystywana w procesach biznesowych. Jednym z przykładów wykorzystywania aplikacji Knox Capture jest użycie aplikacji przez pracownika terenowego, który musi skanować części zapasowe. Wystarczy, że IT admin utworzy profil, wybierze aplikację docelową, może to być na przykład arkusz kalkulacyjny, wybierze opcję Multiscan, by pracownik mógł skanować wielokrotnie jednym ujęciem, sformatuje dane podstawowe, doda znak Enter na końcu każdego kodu, ponieważ w arkuszu kalkulacyjnym chcę, żeby dane były wyświetlane jedno po drugim. Wyślę znak Enter jako key event. Może też ustawić dodatkowo opóźnienie między jednym zdarzeniem a drugim, tak by aplikacja końcowa zdążyła przetworzyć wszystkie informacje. Tak przygotowany profil wystarczy przesłać na telefon pracownika i w tej samej chwili pracownik może korzystać z narzędzia skanującego i wprowadzać dane do arkusza kalkulacyjnego. W ten sposób Knox Capture może mieć szereg zastosowań. Możemy przykładowo wykorzystywać go w retailu do sprawdzania daty ważności produktów. Możemy wykorzystywać go w zarządzaniu zasobami w firmie.
Wszędzie tam, gdzie stykamy się z kodami kreskowymi i kodami QR. Knox Capture możemy rozszerzyć o dodatkowe informacje. Wystarczy, że podepniemy pod naszą aplikację bazę danych dostarczoną przez klienta i jesteśmy w stanie w formie rozszerzonej rzeczywistości wyświetlić dodatkowe dane. Przykładowo, wskazując telefonem na kod kreskowy, możemy wyświetlić zdjęcie produktu, dodatkowe informacje, stan inwentaryzacji, możemy też go zaktualizować. Knox Capture to aplikacja, którą łatwo pobierzemy z Google Play. Mamy też dostępną wersję SDK, dzięki temu firmy mogą integrować nasz zaawansowany silnik skanujący z własną aplikacją, mogą wykorzystywać jej pełną funkcjonalność i dostarczyć dodatkowej wartości swoim rozwiązaniom. SDK jest bardzo dobrze udokumentowane, dlatego niewielkim nakładem pracy jesteśmy w stanie w szybki sposób zintegrować nasze rozwiązanie z aplikacją końcową. Więcej informacji znajdziecie na stronie internetowej Samsung Knox w zakładce Knox Capture.